Za oknem polska złota jesień, dookoła lekka nuta nostalgii za przemijającym latem, chciałoby się rzec, nie ma lepszej aury dla poezji. I to prawda, dlatego też w miniony weekend w Grudziądzkiej Bibliotece już po raz 28 odbyły się warsztaty poetyckie. Pomysłodawcą i siłą sprawczą tych spotkań od początku jest Stanisław Raginiak.
To jest bardzo trudne, szczególnie trudny jest pierwszy dzień. Kiedy spotykają się obcy sobie ludzie, ludzie wrażliwi, nadwrażliwi, kiedy trzeba zacząć, trzeba powiedzieć dzień dobry, trzeba powiedzieć, że nic im tu nie grozi, że chcemy pomóc. Ten rok jest według mnie szczególny. W tym roku z przyjemnością słucham wierszy, słuchamy wierszy z prowadzącym ze mną Damianem. Jest o czym rozmawiać, mają wiedzę. To już jest, to już nie A, już nie B, już myślę, że C. I to jest ogromna satysfakcja. No może być przypadek, że ktoś napisał taki sonnet.
Zdecydowanie otwieramy się przed sobą, budujemy atmosferę zaufania, ona jest prawdziwa, ona ją czuć tutaj. Jak ktoś dołącza do nas, to przechwytuje tę falę, dołącza się od razu do tego naszego grona, które jest bardzo szczere ze sobą, otwarte. Mówimy o poezji otwarcie, czytamy swoje wiersze, zadajemy pytania, rozmawiamy. Dużo się rzeczy dzieje, czasem się dzieją prawdziwe cuda, są łzy, są emocje, to jest prawdziwe.
Najtrudniej jest przeczytać to, co się właśnie wylało na papier, ponieważ wtedy trzeba odsłonić całą swoją duszę, można tak powiedzieć. Ale w sumie z drugiej strony jest to i najprzyjemniejsze, ponieważ właśnie w tym momencie dajemy z siebie to wszystko. To jest takie, można powiedzieć, że to jest piękne. Z jednej strony stresujące, a z drugiej jest to piękne i daje dużo satysfakcji. Zwłaszcza kiedy widzimy, że coś, co tworzymy, podoba się innym. To już w ogóle jest super.
Dowiedziałem się od znajomej, która też tutaj dzisiaj jest, która już też była kilka razy. No i tak pomyślałem, że spróbuję. Pisałem do szuflady dawno temu, jakieś 10 lat temu. Teraz też trochę napisałem nowych tekstów i chciałem po prostu się podzielić nimi i zyskać jakiś feedback. Tak.
Dla mnie to było duże przeżycie i myślę, że bardzo było warto tu przyjechać. Właśnie z tego względu, że odważyłem się przeczytać te wiersze publicznie i jakoś później o nich mogliśmy porozmawiać. I też z uwagi na osobę prowadzącego, który jest po prostu bardzo ciekawym człowiekiem.
Czy poeci się odnajdują w tym świecie? To jest bardzo dobre pytanie. Ja myślę, że my się tego świata wszyscy uczymy. To jest tak, adaptujemy się do świata w toku dzieciństwa i edukacji, który przestaje powoli istnieć. Świat nowy rodzi się na naszych oczach, my już jesteśmy jakby przystosowani, akulturowani do innej rzeczywistości i uczymy się czegoś, co całkowicie zmienia warunki gry. To jest trudne i w tym momencie rola poezji i rola wrażliwości jest niezwykle ważna, bo to właśnie chodzi o to, żeby zadać właściwe pytania, żeby wypunktować te rzeczy, które nam w tej rzeczywistości nowej trochę nie grają i poszukać rozwiązań, które pozwolą ludziom funkcjonować w taki sposób, żeby priorytetem było ludzkie szczęście, prawda, miłość, te wartości uniwersalne, które zawsze były uniwersalne.
Właśnie w tym tomiku Poezja Androidów jest poruszony ten wątek sztucznej inteligencji, technologii i jej ingerencji w proces twórczy człowieka. I to jest jakby taka, według mnie, proteza właśnie procesu prawdziwego, <laughs> która nigdy go nie zastąpi, nic nie zastąpi człowieka i tego, co tworzy, co tworzy z serca, bo technologia tego nie posiada i nigdy nie opatentuje, <laughs> mam nadzieję. Muszę powiedzieć, że świat internetowej poezji to jest zupełnie co innego niż spotkałam tutaj. Jestem pierwszy raz na takich warsztatach z takim poetą z prawdziwego zdarzenia i pan Stanisław zrobił na mnie ogromne wrażenie i cieszę się, że tu jestem, bo dowiaduję się coś o kanonie, coś właśnie o teorii pisania. Natomiast te wiersze internetowe, ta poezja amatorów jest dosyć specyficzna i różni się i to jest właśnie ten konflikt pokoleń, można powiedzieć, można to zauważyć czytając i porównując. A ja teraz, mam nadzieję, wkroczę na pogranicze tych dwóch światów i coś połączę.
Proszę Państwa, następne wyróżnienie.
Grudziądzką Jesień Poezji tradycyjnie zakończył turniej jednego wiersza, gdzie jak zawsze wyłoniono zwycięzcę. Prawda jest jednak taka, że zwycięzcami ogłosić się mogą wszyscy uczestnicy, bowiem czytając swoją poezję publicznie, poddali się pewnej formie oceny, a to nigdy nie jest łatwe.
Gratulacje.
Nie wiem, która z nas była bliżej spotkania z nim. Ty z moją ręką na policzku, czy ja leżąca bez sił, bez nadziei i bez ciebie. Amen.